Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Dziś o dwóch meczach. Bardzo udanie wypadli m.in. debiutanci. Ekipa Elektroteamu rozbiła rzetelną firmę 6-1, grając z ubiegłosezonowym spadkowiczem z pierwszej ligi pokazała, że trema Beniaminka jej akurat nie dotyczy. Od samego początku do defensywy zostali zepchnięci gracze rzetelnej firmy, a goście raz po raz stwarzali zagrożenie pod bramką rywali. Bohaterem spotkania został Piotr Maciejewski, który aż czterokrotnie pokonał grającego w bramce gospodarzy Grzegorza Kartaszewicza. Pierwsza połowa na dobre rozpoczęła się w 10. minucie, kiedy to właśnie wspomniany Maciejewski dał o sobie znać po raz pierwszy. Drugi gol padł na finiszu pierwszej połowy. Bramkę zdobył Kamil Kornacki. Druga połowa rozpoczęła się podobnie jak skończyła pierwsza, to znaczy od uderzenia Michała Janowicza. W 26. minucie było 4-0, a swoją drugą bramkę w tym meczu zdobywa Maciejewski. Chwilę później honorowe trafienie autorstwa Patryka Przystasia. W końcówka spotkania to jednak popis Piotra Maciejewskiego. Najpierw trafia do siatki po uderzeniu głową, a w ostatniej minucie dobija strzał kolegi z drużyny, ustalając wynik spotkania. Byliśmy na drugoligowym froncie, teraz odwiedzamy pierwszą ligę. Hardballs pokonali FC Oranie 2-1. Mecz ten był drugim pojedynkiem, jaki rozegrali zawodnicy w tym tygodniu i obie drużyny chciały zachować status niepokonanych. Od początku sporo emocji, na wyróżnienie zasłużyli bramkarze, którzy przez pierwsze 15 minut kilkoma znakomitymi interwencjami chronili swoje ekipy. Jedyną bramkę w pierwszej części uzyskał Jarosław Polak i Hardballsi prowadzą 1-0. Druga połowa rozpoczęła się od zdecydowanych ataków pomarańczowych. Okazja pojawiła się w 26 minucie, kiedy to w zamieszaniu pod bramką najwięcej zimnej krwi zachował Karol Deperas i wpycha piłkę do siatki. Kilka następnych minut to wiele nerwowości. W 33 minucie rzut wolny dla Hardballs. Do piłki podszedł najlepszy tego dnia Jarosław Polak i popisał się świetnym, mierzonym uderzeniem. To była decydująca akcja meczu.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.